Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, chodź, chodź. Oj, tak, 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 tak. Tak, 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 tak. Tak, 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 tak. Taki malutki. Jak my wam damy na imię, co? Patrzcie, gdzie wy spałyście, co? Gdzie wy spałyście? Gdzie wy spędziłyście tą noc? Że nic wam się nie stało przy tej trasie, to aż cud. Swędzą ząbki, tak? Swędzą dzieciaki zęby, tak? Ajajajajaj. Taka jestem fajna dziewczynka, tak? Taka jestem dziewczynka fajna i mam brzuszek w łatki.